Proszę oddać wszystkie kosztowności.
O w mordę! To włochaty Jezus! Ja myślałem, że on istnieje naprawdę, a to tylko legenda! Aaaa! Panie, idź pan stąd! Idź pan stąd! Siema, tu Złomnik, a dzisiaj będzie RAF 2203 Latvia, tak zwana Łotwa w Polsce, tak na ten samochód mówili Łotwa. Bardzo interesujący samochód, być może jeden z dwóch egzemplarzy w Polsce. Zapraszam. Mamy koniec października, jest takie piękne słońce, jest tak ciepło, że nawet bez czapki występuję. Sorry, że nie mam skórzanej kurtki, ale nie pasuje do tego samochodu skórzana kurtka, to jest auto robocze, to jest 12-osobowy mikroautobus. I teraz taka ciekawostka, bo jak tak na niego patrzycie sobie, nie? To sobie myślicie, kurka wodna, jaki to jest rok produkcji, bo on wygląda na takie grube lata 60. I rzeczywiście zaczęto pracę nad nowoczesnym mikroautobusem radzieckim w latach 60. faktycznie. Zaczęto od bardzo nieudanego prototypu, który był wykonany z plastiku, czy też jak piszą na rosyjskiej Wikipedii, z włókna szklanego po prostu. I ten prototyp miał taki problem, że jak wracano nim z Moskwy, w sumie się śmieję, to nie w ogóle nie jest śmieszne, z prezentacji, to miał wypadek, cały ten plastik się połamał w drobny mak i tam chyba zginęli jacyś pasażerowie. Także porzucono temat, koncepcję auta z włókna szklanego, co na długi czas zatrzymało pracę nad tym samochodem i ostatecznie uznano, że kuzow, czyli buda, będzie blaszana. I to im zajęło tyle czasu, że te lata 60. zdążyły minąć. Potem były inne problemy techniczne. Wyszedł im najpierw autobus, mikroautobus 11-osobowy, a chcieli 12-osobowy. No i w związku z tym zaczęli tam przerabiać, poprawiać, dorabiać i tak minęły te lata 60., zaczęły się 70., to wszystko trwało, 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 trwało i dopiero zaczęli produkcję tego pojazdu w 76 roku. I trwała do roku 97. I te niezwykle kosztowne i zaawansowane prace projektowe prowadzone przez dwie niezależne grupy inżynierów w końcu zaowocowały tym, że zrobili busa na podwoziu Wołgi z fantami od Wołgi, silnikiem od Wołgi, skrzynią od Wołgi, hamulcami od Wołgi i tylnymi resorami z Gaza 14 Czajka. Pewną wadą tego pojazdu okazało się to, że on ma 507 cm długości, a rozstaw osi to jest tylko 263 cm, także tu jest po prostu mało miejsca między osiami, natomiast te zwisy są strasznie długie, tu jest potwornie dużo i tam z tyłu też jest potwornie dużo, więc trzeba było grubo zakombinować, żeby się te 12 osób faktycznie mieściło, no ale zakombinowali, no i się mieści.
Ten konkretny egzemplarz jest z roku 87 i jeżeli oglądacie czasem mój kanał, mam nadzieję, że tak, bo w sumie jak go oglądacie, to ja zarabiam pieniążki, nie jest tak czy nie? O, to znaczy, że widzieliście, jak go targaliśmy ze Słowacji. Od kolekcjonera słowackiego. O Jezu, to było naprawdę trudne. 87 rok, auto jeździło do końca w agrodrużstwo Koszyce, czyli w gospodarstwie rolnym w Koszycach, jako taki busik do przewozu pracowników takich sezonowych tam, którzy coś tam rwą z ziemi, co tam się w Czechosłowacji z ziemi rwało wtedy. No i się zachował bardzo ładnie, to znaczy jest troszkę zardzewiały, taki ogólnie minimalnie tam, prawda, tego coś wyłazi na nim, ale jeździ świetnie, właśnie przejechał rajd Festiwal Nitów i Korozji. No i jest normalnie teraz 9-osobowy, był 12, jest 9, no bo w Polsce musi być tylko 9 osób w takim samochodzie, więc teraz wam pokażę wnętrze jego. Tam sobie posiedzę z tyłu na tych fotelach. O, wsiadam. Z przodu są dwa miejsca, potem są trzy, potem są trzy z przerwą i tutaj w czwartym rzędzie siedzeń są jeszcze 4 miejsca. Znaczy one jeszcze są, ale one są już teraz nielegalne. Będą wymontowane, tam już się kończy właśnie jakaś tam robota z tym samochodem, wstępnie zaczęta. No i 12 osób, to było tyle, ile mogło jechać RAF-em 2203. To był taki mikroautobusik. Jak pewnie wiecie albo nie, to nie był jedyny taki troszkę lepszy, troszkę bardziej luksusowy mikroautobus, mikrobus w Związku Radzieckim, bo jeszcze był autobus Juność, który tam miał znacznie więcej miejsc i był też piękny, szybki i benzynowy i tak dalej, tak jak ten, bez sensu. W każdym razie tu jest zadziwiająco wygodnie. No, auto 507 cm długości, w którym właściwie cała podłoga jest, tak jak lubię, przestrzenią dla pasażerów, więc tutaj naprawdę jest fajnie i te 12 osób, gdyby mogło, to by tutaj naprawdę mogło, gdyby mogło, to by mogło jechać wygodnie. A najlepsze to jest to, że za tym czwartym rzędem siedzeń to jeszcze jest całkiem duży, taki uczciwy bagażnik, więc jak na te 507 cm, które mieli do zagospodarowania, to naprawdę wykorzystali je fantastycznie. To wnętrze jest przepiękne tak naprawdę i te obicia czerwone są tak idealnie klimatyczne i tak pasują do klimatu Rosji sowieckiej lat 80. czy późnych 70. Do tego wszystkiego mamy ogromne szyby, które są w dodatku jeszcze odsuwane tutaj w ostatnim rzędzie. Mamy osobne oświetlenie dla każdego rzędu. Spójrzcie, każdy rząd ma swoją własną lampkę, swój własny plafonik. Znaczy nie każdy, bo są w sumie 4 te lampki plafoniki, no ale powiedzmy, że prawie każdy, bo jeszcze mamy z przodu osobną dla przedniego rzędu. No i mamy też czerwone boczki drzwi. Przepraszam za te syf, no na tym zaraz to wytrę, sorry. Już, dobra. Mamy też czerwone boczki drzwi. Fotele są zamocowane akurat na stałe do podłogi, z wyjątkiem tutaj tego rzędu, gdzie jak sobie zajrzymy pod spód, to tu jest akumulator w tym samochodzie. Takie dość nietypowe miejsce na akumulator. Przeważnie w takich busach to on jest pod podłogą z tyłu, ale tutaj mamy normalnie go pod siedzeniami drugiego rzędu, a tutaj jest podobnie jak w busach japońskich, silnik w całości pod podłogą. No nie w całości akurat, bo tu wystaje taka wielka ta obudowa. No i silnik to jest po prostu Wołga. Spróbujemy się do niego dostać.
Żeby się dostać do silnika, trzeba zdjąć centralną pokrywę. Tutaj poproszę o pomoc mojego pomocnika.
Sromotnika.
Wodna, weź tutaj pomóż. Tu trzeba zdjąć takie o. Nie, nie, to odegnę hamulec. Dawaj do góry.
Właśnie.
Już wylazło. O! Patrzcie, co tu się dzieje. Tu jest silnik 2.4 wołgowski. Normalny, taki porządny, z wałkiem rozrządu w głowicy, ale nie w głowicy, w kadłubie jest.
Jakiej kurwa głowicy?
W głowicy nie są zawory, są w głowicy. Wałek jest w kadłubie. Normalny gaźnikowy silnik.
Złomnik się nie zna jak zawsze.
O właśnie, dokładnie. OHV, ochłap, tak czytałem w książce, ochłap. 2.4 wołga, bardzo dobry do tego busa.
A ty jeszcze nie masz zdradzać tej książki.
A, to ja to potem wytnę to. Jak się ogląda rosyjską Wikipedię na temat Rafa 2203, to można znaleźć, że było około 60 wersji tego samochodu. W zależności od silnika, układu napędowego, budy, zabudowy. Nawet była wersja normalnie z opończą, taka bardzo rzadka. Podwójna kabina i po prostu potem z tyłu pick-up, jak żuk pick-up. Natomiast najpopularniejszą jednak zabudową, poza osobową, która była wersją podstawową, to była sanitarka. Ten wóz tak naprawdę był zrobiony w dużej mierze pod ambulans i 1/3 produkcji rafów wszystkich była ambulansami. W Polsce również jeździło bardzo dużo rafów ambulansów. W latach 80. były to auta powszechnie widywane i przynajmniej jeden taki raf ambulans się w Polsce zachował. Chętnie bym go obejrzał, ale nie wiem dokładnie gdzie jest, tylko mi kolega mówił, że jest. I ten samochód jako ambulans sprawdzał się fantastycznie, dużo lepiej niż Nysa, dużo lepiej niż ogólnie inne pojazdy tego typu. Ale śmierdzi, ale mnie zaśmierdział ten młody człowiek. To jest skandal. Idę mu to powiedzieć. E, ty! Mnie tu śmierdzi, mnie tu z tyłu!
Czego tam? To zmień pracę!
Bagażniczek naprawdę jest niczego sobie. Można to jeszcze dodatkowe dwie osoby przynajmniej zmieścić. Klapa też jest ogromna, ma wielkie zawiasy, to są takie wielkie rygle. Zobaczcie, jakie to jest gigantyczne tutaj, o, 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 o. I bardzo mi się też podoba ten element do otwierania bagażnika od wewnątrz. Tutaj taki, o, proszę bardzo, taka klameczka plastikowa. Wielka taka, niesamowita. Tutaj jest takich dużo elementów stylistycznych, że widać, że ktoś się postarał nad tym samochodem. To jest fajne, bo jednak on jest postarany na więcej niż 30%. Jeszcze spójrzcie na tą osłonę koła zapasowego. Wiecie, kto to potem skopiował? Mercedes w modelu W210 zrobił dokładnie taką osłonę koła zapasowego z boku bagażnika. Czyli Niemcy skopiowali znowu I tak nikt w to nie uwierzy. Nawet takie detale jak klamka bagażnika jest taka wielka i niesamowita, a nawet taki jeszcze fajny detal, jak to, że zderzak jest metalowy i ma metalowe oprawki oświetlenia do tablicy rejestracyjnej w postaci takich kulek. Zobaczcie, to jest postarane wizualnie ten samochód, to jest niesamowite. Klapa jest konkretna.
Ua! Dobra, może nie jest tak idealnie spasowany. Oczywiście dostawanie się do silnika nie odbywa się przez tę nędzną namiastkę maski, która tutaj z przodu otwiera. To jest tylko po to, żeby można było dolać wody do chłodnicy, dolać, nie napić się napoju Baldowska bez konserwacznych latok. To jest pomarańczowy napój, bardzo dobry, ze Słowacji prosto. No i dolać tutaj różnych płynów. Tu są trzy takie pompki. Pytałem tutaj kolegę specjalistę, który się zna na tym na samochodach, kiedyś widział podobno samochód i powiedział, że dwie są od układów hamulcowych, a jedna jest od sprzęgła. Mnie bardziej zainteresowało to, dlaczego one nie są na równej wysokości. No po prostu moje OCD płacze, jak to widzę. Każda jest na innej wysokości. Dlaczego nie mogą być w równym rzędzie, tak ładnie wtedy by było? Tylko po prostu są tak o.
Nikt nie będzie z tego strzelał.
Bardzo ładne są chlapacze z napisem RAF. Royal Air Force. <laughs> Ten dowcip się musiał pojawić. No i od spodu właśnie widać, że auto jest na Wołdze, ale ma znacznie mocniejsze resory od Czajki. No jednak to woziło więcej znacznie towaru niż Wołga. Lampy przednie to chyba Moskwicz jest, a kierunkowskazy są chyba specjalnie do tego modelu, ale zobaczmy, czy przypadkiem kierunkowskaz przedni nie jest taki sam jak kierunkowskaz w lampie tylnej. Sprawdźmy to. Nawet na pewno. Miałem przez moment taką myśl, że to jest obudowa lampy, ale to jednak nie jest obudowa lampy, bo nie pasuje miejscem, tylko to jest wiatrak od nagrzewnicy z silnikiem tutaj wielkim elektrycznym. Jak to ruskie zawsze zrobią z dużym zapasem materiałowym wszystko. Jest nawet głośnik, żeby przewodnik wycieczki, który tutaj siedzi, mógł opowiadać przez mikrofon tym siedzącym z tyłu wycieczkowiczom, co się dzieje. Idę usiąść za kierownicę. Bardzo wysoko jest ta podłoga tutaj. Oczywiście też jest mały otwór drzwiowy, ale to są sixtiesy takie grube, więc tak to bywało w tamtych czasach. Ale jak już się wsiądzie, to jest całkiem dobrze. Przede wszystkim jest bardzo fajna widoczność. Szyba jest bardzo blisko. Wydaje się, że jest dalej, ale jest bardzo bliziutko. Wielka ta kierownica, podobna chyba do Wołgowej, tylko chyba nie ma chromu tutaj. No i w sumie...
To jest chyba nawet 1 do 1 z Wołgi.
A, no dobra, dziękuję za konsultację. I tutaj, co ciekawe, co mnie zaskakuje bardzo, to pedał hamulca jest schowany w dużej mierze za kolumną kierowniczy. Tu jest obudowa ze stacyjką. Stacyjka w takim, wiadomo, dziwnym miejscu, żeby było dziwnie. Wielgachne to zawiasy drzwi, konkretne takie dość. Korbeczka też ładna, chromowana. Albo to jest plastik może? Nie, to jest niklowane. Ale najlepszym skitem są guziczki, którymi zamontowano boczek drzwiowy. Guziczki mają naprawdę ładny wzorek. Wyglądają jak guziki z jakiegoś munduru sowieckiego żołnierza, który przejmuje polską ziemię na rzecz sowieckiej klasy robotniczej, czy jak to tam było, dokładnie nie pamiętam, babcia mi opowiadała, że straszna swołocz. Tu jest chyba pryskanie na szybę. No i tu są te pedały, one od razu jakby Tymi cięgnami tutaj do tych zbiorniczków i pomp, które wam pokazałem pod maską, są prowadzone. O, tu jest taki na przykład dwójnik do pomp hamulcowych, go widać. Ale chciałem wam pokazać, jak wygląda to umiejscowienie pedału hamulca, bo ono jest naprawdę straszne i dość zaskakujące. Zobaczcie, jak się siedzi za kierownicą, to właściwie nie widać hamulca. Widać, że jest gaz, no ale gdzie jest hamulec? On jest tutaj ukryty i muszę go tak zrobić, żeby go nacisnąć. To nie jest najbardziej ergonomiczne rozwiązanie. Tutaj właściciel mi powiedział, że jak będę mówił o biegach w tym Rafie, to mam ich za bardzo nie krytykować i pomyśleć sobie, jakie są biegi w Barkasie. Więc pomyślałem sobie, jakie są biegi w Barkasie i nadal jestem gotów skrytykować biegi w Rafie, ponieważ wszystko na świecie jest lepsze niż biegi w Barkasie. Nie wiem, głód, choroby, jakieś zarazy, bieda i zmiany klimatyczne nadal są lepsze niż biegi w Barkasie. Tutaj po prostu jest niewygodnie, po prostu ta dźwignia jest z tyłu, więc zamiast tutaj zmieniać biegi, zmieniamy je tutaj, ale przynajmniej są normalnie, czyli jest 1, 2, 3, 4 i wsteczny jak w dużym Fiacie albo jak w Wołdze. No a tutaj mamy wskaźniki i przyciski. Przyciski są oczywiście Fiat, Lublin, Żuk, jak wszystkie te auta komunistyczne, te przyciski mają takie same. I mamy bardzo ładne zegary z ciśnieniem oleju, które nie działa, z prędkościomierzem do 160 na godzinę. Ciekawe, ile to jechało tak naprawdę, pewnie pakę 20 to rozwijało, bo tu jest silnik 95-konny, więc całkiem mocny, a po lifcie miał aż 98 koni, także też spoko. No i tu jest jeszcze temperatura, tu jest chyba paliwo i tu jest jeszcze ładowanie. No i taki zegarek, prawda, ładny, analogowy, trochę jak w Bentleyu Breitling, tylko to jest bezmarkowy, albo jakiś ruski po prostu. Światło awaryjne i hebelek od wyłączania prądu, gdzie właściciel powiedział, żeby go nie ruszać, bo jak się go ruszy, to trzeba będzie do akumulatora się dostać, a mi się nie chce trochę. No i jest radio. Radio ma super napis, pokażę wam tutaj napis na radiu. Niech się tylko... O, stereo kazeta. Kazeta to jest połączenie gazety z kasetą, idealne. Skala produkcji tego była całkiem spora, 15 tysięcy aut na rok, także fajnie, że się dobrze sprzedawało w ogóle, oczywiście w warunkach gospodarki centralnie planowanej. Eksport tego był dość mały, natomiast te auta się po prostu szybko zużywały i były wymieniane na nowe. Taki 7-10-letni RAF był zgniłym śmieciem, a to z tego tytułu, że całe to auto, jakie byłoby nieładne i fajnie zaprojektowane i praktyczne i tak dalej, było po prostu mało trwałe i wykonane z dość byle jakiej blachy, więc one się po prostu gniły, znaczy gieły, gniły i się rozpadały i trzeba było je zastępować nowymi. Natomiast fajny epizod w tym Rafie to jest taki, że w 80 roku, na tej olimpiadzie, o której mówiłem, 80 rok najlepszy, zrobiono 156 samochodów dokładnie właśnie w tym celu, żeby woziły wszystkich oficjeli, sędziów, zawodników i tak dalej. No i tych samochodów było mnóstwo różnych rodzajów. Była jakaś tam wersja elektryczna, była jakaś tam wersja pick-up specjalna do serwisowania rowerów.
Ej! Były różne wersje bardzo ciekawe właśnie zrobione pod tym kątem olimpijskim i z tego pamiętamy tak naprawdę tego Rafa, bo jak była relacja telewizyjna z tego wydarzenia w polskiej telewizji, oczywiście bardzo bogata i obszerna, to się właśnie te Rafy pojawiały w tle, tak zwane Rafiki, Latwije, Łotwy w Polsce na nie mówili. No i tak, umarło to wszystko w 97 roku, jak już dawno, długo po rozpadzie ZSRR robili to takich z części odpadowych do samego końca w tej Jełgawie łotewskiej. No i potem już po prostu nie miało żadnego sensu, więc zdechło, umarło, padło. Ale i tak 19 lat produkcji było tego wozu, więc no dawał radę. Dobra, szczęśliwy Raf. Będziemy teraz jeździć Rafem, oczywiście. Mam nadzieję, że nikt go nie zabierze i nie napadnie mnie, bo to bardzo cenny jest eksponat, jak mówiłem. Ma nawet pasy bezpieczeństwa. Tutaj w ogóle nie pokazałem wam, ale pod hamulcem ręcznym jest wajcha od ssania. Takie dość nietypowe miejsce, bo ono jest tak idealnie pod tym hamulcem ręcznym, że... Jezus Maria. Czekajcie, no.
Bardzo dobrze mu idzie.
Cicho tam. Dobra. Lecimy. Fajnie, że w ogóle jest kontrolka, która pokazuje ciśnienie oleju, że jest za niskie. One to się wtedy podświetla 0 na wskaźniku i wtedy jest czerwone 0 nagle się pojawia. A tak w ogóle tutaj była ta wskazówka o ciśnieniu oleju, ale zniknęła, gdzieś chyba spadła. Guzik widać w lusterkach, tu właściciel mówi, nie ruszajcie tylko lusterek, bo... O kurde, bieg mi wyleciał. Nie ruszajcie lusterek, bo są optymalnie ustawione. Tak optymalnie, że nie widzę nic totalnie w tym lusterku. Nie, no nie, no muszę to przestawić. Nie mówcie właścicielowi. On zawsze marudzi. O, tak lepiej, dobra. Szyba też trochę ciężko chodzi. Wszystko jedno, jedziemy. Nie ma wspomagania, więc 100 obrotów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 17 obrotów. Aż mnie zaczął nos swędzić od tego. Ale jak już się ruszy, jak się już wymanewruje i się już człowiek buja tym wozem, to on się okazuje zadziwiająco fajny. Przede wszystkim jest dynamiczny, daje mu ognia i on normalnie jedzie jak samochód, nie jak taki stary, śmierdzący bus diesel wolnossa, który tam co bym nie robił, to on nie chce jechać, tylko on normalnie jedzie do przodu. No w końcu ma 95 koni z 2,4 litra, także elegancko. Potem wam muszę pokazać, jak się zachowuje. Kiera chodzi bardzo ciężko. No ale to wiadomo, jak to w starym wozie trzeba manewrować podczas jazdy, a nie na postoju. Tak mnie też uczyli, jak robiłem prawo jazdy w latach 90. Ja robiłem prawo jazdy, kiedy ten kudłaty się chyba jeszcze nawet nie urodził. Nie, już się urodził, ale jeszcze wiadomo, co robił w pieluchę. Długa jedynka.
Można podróżować na jedynce. To nie jest tak, że jest jedynka i trzeba od razu wbijać dwójkę. Nie, nie, nie. To jest jak w Polonezie, że można tę dwójkę wbić dużo później. O, jest trójeczka, jest 50 na godzinę i podróżujemy. I to jest najlepszy jak do tej pory bus postkomunistyczny, czy komunistyczny właściwie, nie post, tylko normalny komunistyczny, którym jeździłem. Masakruje Żuka, rozwala Nysę, niszczy Barkasa. Jest to poziom bardzo dobrej Skody 1203, takiej w idealnym stanie, ale nie tej późnej. Jakby głównym problemem jest to, że jest bardzo miękki i się strasznie kiwa i trzeba na to uważać. No i oczywiście to, że rozkład mas jest taki umiarkowany, no bo jednak ten tył tutaj jest lekki. Póki osoby z tyłu nie siedzą, to rozkład mas jest bardzo nierównomierny, więc auto jest trochę podsterowne.
Pięknie w krawężnik.
Troszeczkę. Wyskoczył mi na drogę. To się potem wytnie. Jakbym miał podróżować busem komunistycznym przez jakiś komunistyczny kraj, to wybrałbym właśnie Rafa, bo mi się wydaje, że jest najfajniejszy z nich wszystkich, najwygodniejszy. I poza tym ten egzemplarz wydaje się jak taki w ogóle niezużyty. To wszystko tak idealnie chodzi. Tutaj wszystko tak fajnie działa. Tutaj nie ma takiego czegoś, że się rozpada w ręku. Jak biorę coś w rękę i mam wrażenie, że się zaraz rozleci, to tutaj tak nie jest. Tu jest bardzo spójnie wszystko, bardzo solidnie złożone, tak się wydaje przynajmniej. I jak jadę, to nie mam wrażenia, że to auto chce mnie zabić, wywrócić się, wpaść na jakąś przeszkodę albo coś. Ono jest w pełni kontrolowalne. To jest bardzo przyjemne uczucie. Dojechałem w jakieś dziwne miejsce. Chyba tutaj będę się chciał już zatrzymać, może już wystarczy tego wszystkiego, tego jeżdżenia rafem.
Proszę oddać wszystkie kosztowności.
O, w mordę! To włochaty Jezus! Ja myślałem, że on istnieje naprawdę, a to tylko legenda! Aaaa! No i to już w sumie wszystko, co chciałem wam powiedzieć o Rafie 2203 Latvia. Mimo że przeszkadzał mi ten kudłaty, to i tak mi się świetnie udał kolejny odcinek.
Ja patam z tyłu.
Tak, nie oglądajcie jego odcinka, oglądajcie mój, bo jest najlepszy. Oczywiście zapraszam na sklep zlomnik.pl po e-booki, niedługo kalendarze też będą. I to już wszystko, nara.